Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj nie wsiadamy do samochodu, dzisiaj spróbujemy zmierzyć się ze stresem na egzaminie. No, jak zapewne wiecie lub niedługo się przekonacie, no na egzaminie będzie towarzyszył Wam na pewno stres. Nie da się tego niestety obejść. Każdy z Was, idąc na egzamin, będzie czuł troszeczkę, że tak powiem, emocje <clears throat> z tym związane. Dlatego no, musimy coś zrobić, żeby ten poziom stresu no, ograniczyć, tak? Wiadomo, że niski poziom stresu mobilizuje, jeżeli jest on wysoki, no to Was niestety paraliżuje. Efekt drgającej nogi, oczywiście na pedale sprzęgła, brak takiego logicznego myślenia, co powoduje oczywiście wielkie problemy na egzaminie i na ogół rzeczy, które robiliście na jazdach dobrze, mogą Wam nie wyjść, prawda? Także spróbujemy sobie tutaj jakieś rady, tak, wynaleźć, które mogą Wam pomóc w tym zdaniu egzaminu, w zniwelowaniu oczywiście stresu, tak, co Wam z kolei pomoże łatwiej zdać egzamin. No myślę, że dojdziemy do jakiegoś konsensusu, tak, jak powinniśmy się przygotować do tego egzaminu, żeby po prostu pójść na niego na spokojnie, nie przejmować się niczym, tylko zrobić swoje i wyjść z plastikiem. Może najpierw krótka opowieść. Jak oczywiście sam często wchodzę do ośrodka egzaminacyjnego i widzę, jak tam sytuacja wygląda, no to nie jest zbyt ciekawie, tak? Każdy siedzi nerwowo, rusza nogami, przebiera, tak? I zastanawia się, kiedy go wezwą, prawda? No, wygląda trochę tak, jak wszyscy byli po prostu jacyś przygaszeni, tylko jedyne światełko, które jest w ośrodku egzaminacyjnym, to pani w barze, która się uśmiecha i wszystkim próbuje dać dobrą radę. Natomiast pytanie, czy tak musi być, tak? Czy jednak nie powinniście no, wcześniej już przeanalizować sobie sytuacji, co potraficie, czego nie potraficie, czy ten egzamin jest dla Was, no, będzie łatwy, czy jednak będzie to coś wyżyny, tak, po prostu do osiągnięcia.
I wszystko tutaj zależy od Waszego po pierwsze nastawienia, po, po drugie umiejętności. Każdy, kto nie ma stuprocentowych umiejętności, tak, w poruszaniu się pojazdem, zawsze będzie się lękał trochę, tak, tego egzaminu, będzie się bał, czy go zda, czy jednak nie popełni błędów, które skutkują przerwaniem egzaminu, czy sobie poradzi. Jest to zupełnie naturalne. Dlatego myślę, że kluczem do zdania egzaminu bez problemu jest dobre przygotowanie. Tylko dobre przygotowanie to jest pojęcie względne, tak? Bo mm, wiadomo, instruktorzy Wam mówią, czy jest dobrze, czy jest źle, czy macie szansę zdać egzamin, czy nie macie szansy. No i Wy im ufacie w stu procentach oczywiście, chociaż nie zawsze. Natomiast no, w większości przypadków tak jest. Tylko pytanie, czy Wy nie powinniście raczej sami najpierw przeanalizować sobie przed egzaminem jeszcze swoje mocne i słabe strony. Czy nie powinniście najpierw y, zrobić taki rachunek, rachunek sumienia, tak? Przejrzeć wszystkie zadania egzaminacyjne, jakie w ogóle są do wykonania na egzaminie, y, zastanowić się, które y, potraficie zrobić, przy których jeszcze macie jakieś problemy. No i wiadomo, jeżeli zauważycie sporo problemów, które no, wynikają z waszego jeszcze braku takich idealnych umiejętności, czy nie powinniście jednak jeszcze poćwiczyć troszeczkę więcej? Wiadomo, że osoba, która jest pewna siebie i wie, że potrafi tak wykonać wszystkie poszczególne zadania egzaminacyjne, no, pójdzie na pewno na egzamin bardziej spokojna. Ale oczywiście nie jest to tylko kluczowe, tak, bo no, nieraz się spotykam z osobami, które sobie świetnie radzą na kursie, znaczy świetnie to jest może za dużo powiedziane, tak, bo po trzydziestu godzinach czy nawet trochę więcej raczej nikt idealnie jeździć nie będzie. Natomiast no, na pewno wystarczająco, żeby zdać egzamin. Natomiast no, im bliżej egzaminu, nawet ostatnia jakaś jazda przed egzaminem, nagle się okazuje, że coś, co wcześniej wychodziło bez problemu, zaczyna być nie lada problemem, tak? No i nie wiadomo, skąd to się bierze. Znaczy, teoretycznie wiadomo, im bliżej egzaminu, tym bardziej jakby ten poziom stresu u Was wzrasta. No i powinniśmy sobie jakoś z tym radzić. Przede wszystkim powinniście sami być pewni siebie, tak? Jeżeli wcześniej wszystko wychodziło dobrze, <clears throat> na egzaminie też powinno być dobrze, tak? Dlatego nie musicie się bać. Przede wszystkim pamiętajcie jedną podstawową rzecz. Egzamin na prawo jazdy to jest egzamin, od którego nic oprócz stu czterdziestu złotych nie zależy. I tego się trzymajmy. To nie jest egzamin na studia, to nie jest egzamin jakiś tam zawodowy, to nie jest egzamin, który jak oblejecie, nie wiem, to was z domu wyrzucą, tak? No powiedzmy sobie szczerze, to jest coś, co można zdawać ileś tam razy, ile tylko się da, wiadomo, pieniądze, tak? Natomiast no, nic więcej oprócz tych stu czterdziestu złotych od tego egzaminu nie zależy. Dlatego no, nie możemy go demonizować, tak, że jest to nie wiadomo co. Jest to po prostu zwykłe sprawdzenie umiejętności, tak? Idziecie, sprawdzacie, jeżeli uda się, świetnie. Jeżeli nie uda się, świat się nie zawali, tak? Pójdziecie drugi raz.
Nie możemy wyolbrzymiać sobie w ogóle słowa egzamin, tak? To, co po prostu tam się będzie odbywało, to jest to samo, co jest na jazdach, tylko że, no wiadomo, jest to jakaś weryfikacja waszych umiejętności. Natomiast jeżeli, jak mówię, no nie uda się, naprawdę, po co się tym spinać? Pójdziecie drugi raz, trochę niestety poczekacie, bo teraz są długie terminy egzaminu, no ale tyle czasu żyliście bez prawa jazdy, więc tak naprawdę, no jeżeli komuś naprawdę tak pilnie nie jest to potrzebne, to nie będzie jakiś tam wielki problem. Także naprawdę nie, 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 nie uważajcie tego egzaminu za jakieś nie wiadomo co. W Polsce zdawalność jest dosyć niska, ale ze względu na to, że ten egzamin nie jest taki łatwy, tak? Ale z drugiej strony, no tak naprawdę po trzydziestu godzinach też nie wymagajcie od siebie nie wiadomo czego, tak? No bo no, idealnie, żeby jeździć, to są lata praktyki tak naprawdę. Każdy popełnia jeszcze błędy idąc na egzamin, więc też nie możecie się za bardzo spinać tym, że tam jakieś błędy popełniacie jeszcze. Egzamin da się zdać nawet nie jeżdżąc idealnie. Najważniejsze, żebyście przede wszystkim e, potrafili wykonać poszczególne zadania egzaminacyjne, takie najważniejsze jak parkowanie, zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego, e, zawracanie na skrzyżowaniach, tak? E, no, zauważali znaki, jednokierunkowa jezdnia, żebyście wiedzieli, kiedy od lewej krawędzi jezdni trzeba skręcać w lewo, prawda, żeby się z tym nie gubić, patrzeć na znaki F dziesięć, czyli znaki, które mówią, który pas w którym kierunku skręca, tak, żeby też jakby nie popełnić błędu przy zmianie kierunku jazdy jakiegoś, tak, że na zły pas wjedziecie. To są takie podstawy tak naprawdę na egzaminie. Natomiast to, czy tam leciuteńko gdzieś przekroczycie prędkość, czy tam minimalnie tylnym kołem leciutko najedziecie na jakąś tam ciągłą linię, czy tam wam trzy razy zgaśnie silnik podczas tego egzaminu, na ogół nie ma to wielkiego wpływu na ogólnie wynik tego egzaminu, prawda? Dlatego, jak mówię, starajcie się przede wszystkim dobrze przygotować pod względem tych głównych manewrów, które na egzaminie wykonujecie, nie popełniać błędów skutkujących przerwaniem egzaminu, bo to jest podstawa. Każdy błąd, błąd skutkujący przerwaniem egzaminu to niestety jest po zawodach, tak? osiemnaście takich błędów mamy oczywiście w rozporządzeniu w sprawie egzaminowania. Znajdziecie to oczywiście w moim innym filmie. Także no, to jest taka najważniejsza rzecz. Przede wszystkim bądźcie dobrze przygotowani do tego egzaminu, tak żeby po prostu no, egzaminator widział, że panujecie, tak? Dobra obserwacja drogi, dobre, dobre przygotowanie pod względem doboru prędkości do panujących warunków na drodze, tak? Egzaminator musi widzieć, tak, że wy zauważacie wcześniej pieszych, że dojeżdżacie do skrzyżowania, gdzie jest ograniczona widoczność, spokojnie, dobrze patrząc, tak czy nikt nie jedzie, dobierając dobry bieg. Tam, gdzie można sobie szybciej pozwolić, bo jest jakaś łatwiejsza sytuacja, to podjeżdżacie szybciej. Takie stopniowanie tej prędkości, tak, umiemy, musimy umieć jakby mm, do tego być dobrze przygotowani, tak? No, to są takie podstawy, bo po prostu wiadomo, że człowiek czuje się pewnie, jeżeli sam jest przygotowany dobrze, tak? Także jak mówię, zróbcie sobie, rozpiszcie sobie zadania egzaminacyjne lub gdzieś sprawdźcie, jakie one są w ogóle, czy wszystko pamiętacie, czy wszystko robiliście na jazdach. Jeżeli tak i wiecie, że te zadania Wam wychodzą, nie macie co się bać egzaminu. Natomiast w dzień przed egzaminem, no i w dzień już egzaminu faktycznie, no też powinniśmy troszeczkę tutaj no w pewnym sensie się przygotować mentalnie, tak, do tego egzaminu oraz no, kilka rad myślę Wam za chwilę podam, tak, co powinniście jeszcze zrobić. Oczywiście będzie to takich kilka banałów, tak, które każdy z Was pewnie wie, no ale może komuś coś tam rozjaśni i będziecie dzięki temu no, mogli lepiej się do tego przygotować. Bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, że plac manewrowy jest kluczowy no, do zdania egzaminu. Także jeżeli macie problem z manewrami na placu manewrowym, no to niestety prawdopodobnie będziecie jeszcze bardziej zestresowani. Bardzo ważne jest to, żebyście byli pewni, tak, że przejdziecie pas bezproblemowo, pas ruchu oraz ruszanie z ręcznego na wzniesieniu, bo przecież to już jest taki pierwszy etap, że kiedy no, przejdziecie zadania na placu manewrowym, stres troszeczkę opada, wyjeżdżacie na miasto, już uff, trochę wam z głowy, tak? Wtedy już troszeczkę ten stres opadnie i na pewno będzie Wam już łatwiej na mieście, oczywiście powalczycie, tak? Wiadomo. E, także no, jak będziecie sobie robili ten rachunek sumienia, jak to, jak to mówię, e, czyli które manewry Wam wychodzą dobrze, w czym się czujecie e, mocni, w czym e, słabsi, no to uwzględnijcie właśnie ten plac manewrowy. E, no jest to podstawa. Oczywiście jeżeli ktoś z Was e, no, ma problem ogólnie z zadaniami na placu manewrowym albo stresuje się bardzo tym egzaminem właśnie tą częścią na placu, zawsze macie możliwość wykupienia sobie przecież tak pół godziny jazdy po placu manewrowym ośrodka egzaminacyjnego. Większość ośrodków udostępnia swój plac, za opłatą oczywiście. Także można poprosić swojego instruktora, żeby tam pojechać, oswoić się z tym placem, tak, bo to nowe miejsce, wiadomo, wasz plac manewrowy w szkole, no może być tam troszeczkę inne ukształtowanie terenu czy coś, tak. Natomiast to nie powinno oczywiście wpływać na, na wasze umiejętności. No, ale zawsze takie oswojenie się z tym placem ośrodka egzaminacyjnego, czyli te, tym, gdzie będziecie zdawać egzamin, no trochę pomoże, no bo nie będzie to dla Was nowa sytuacja, bo już tam byliście, wiecie, jak to wszystko wygląda i tak dalej, czego się tam spodziewać. Także, no mówię, ten plac manewrowy to jest taka podstawa i na tym się na początku też skupcie, to musi wychodzić perfekt, tym się nie ma się w ogóle przejmować, tak? Czyli musicie mieć to w małym palcu, że tak powiem, wtedy trochę stres opada na mieście, już powalczycie o to, żeby po prostu zdać ten egzamin, tak? Czyli co? Jutro egzamin. To co dzisiaj zrobić? No, dobrze by było przede wszystkim się dobrze wyspać, prawda? Ale żeby się dobrze wyspać, żeby zmrużyć oczy, mimo tego poddenerwowania, no to po prostu wysiłek fizyczny, tak? Wiadomo, zróbcie coś, czego nie robicie na co dzień, chyba że ktoś, wiadomo, na co dzień trenuje coś na przykład, tak? No to wtedy nie ma problemu. Natomiast jeżeli nie, ma, nie ruszacie się tam za bardzo, to tym razem to zróbcie, tak? Jeżeli się bardziej zmęczycie, łatwiej zaśniecie. Prosta sprawa. Oczywiście trzeba by się wyluzować, tak? No są to takie banały, tak? Natomiast powiedzmy sobie szczerze, No, dużej części osób to pomoże, tak? Obejrzyjcie jakiś dobry film, czy poleżcie sobie, nie wiem, posiedźcie na fotelu z słuchawkami na uszach, posłuchajcie jakiejś relaksującej Was muzyki, wypijcie sobie oczywiście meliskę. No, rano może i też, tak, na uspokojenie, aczkolwiek jeżeli ktoś raczej ma problemy z koncentracją, no to może coś pobudzającego może jednak, tak? No trudno powiedzieć, tak, każdy trochę inaczej reaguje. Także no, musicie znaleźć ten złoty środek dla siebie. W każdym razie, no jak mówię, mocny stres musicie zniwelować jakoś, tak? Natomiast jeżeli chodzi o jakiś tam lekki stresik, to jest zawsze normalne i to raczej mobilizuje, jak już wcześniej mówiłem. Także też nie możemy jakoś tam przesadzać i do tego podchodzić w taki sposób, że Jezu, pewnie pójdę i będzie, będzie strasznie, tak? Przede wszystkim pomyślcie w ten sposób. Czy na egzaminie będziecie robili coś innego niż na jazdach robiliście? Nie, dokładnie to samo. Co więcej, na jazdach prawdopodobnie robiliście więcej manewrów w krótszym czasie, tak? Tu w lewo, tu w prawo, tu zawracamy, tu parkujemy, tu to, tu tamto, aha, tak? Natomiast na egzaminie, wiadomo, który musi trwać on co najmniej dwadzieścia pięć minut, po pierwsze będziecie prawdopodobnie poruszać się po tych samych drogach, gdzie jeździliście na jazdach, tak? Bo raczej wiadomo, że instruktorzy wiedzą, gdzie egzaminy jeżdżą i z wami robią to samo. Po drugie, jeżeli chodzi o e, częstotliwość wykonywania tych manewrów, tak, to będzie trochę więcej jazdy po prostej, tak, niż na jazdach. No bo na ogół na jazdach wiadomo, robimy tam dużo lewo, prawo i tak dalej, natomiast na egzaminie no, czas musi zlecieć, tych manewrów wcale nie jest tak dużo, mimo że mamy dwadzieścia siedem zadań do wykonania, tylko że większość z nich to są oczywiście zadania typu, nie wiem, omijanie, przejeżdżanie obok przystanków, jazda drogami jednokierunkowymi, dwukierunkowymi, czyli takie rzeczy, które się dzieją przy normalnej jeździe, prawda? E, dlatego jak mówię, no, mm, wyluzujcie się tak spokojnie, e, prze-, dzień przed egzaminem, e, z rana już tam też żadnych wysiłków większych fizycznych, żeby się nie zamulić za bardzo, e, aczkolwiek no, dużo osób, e, bierze jakieś tam leki uspokajające, tak, czy to pomoże? Powiedzmy sobie szczerze, wielkiego wpływu to nie będzie miało, e, na Was, bo, e, jakieś tam ziołowe tabletki, okej, no, może jakoś tam lekko wpłyną, ale to wiele, e, raczej nie da. Bardziej wy musicie sami, e, jakby wewnętrznie się uspokoić, tak? Przeanalizować sobie jeszcze raz, czy ja to wszystko umiem. Umiem, to nie mam się czego bać. Nie umiem, okej, może być ciężko, ale z drugiej strony, co będzie, to będzie. Idę, zrobię swoje, nie przejmuję się, e, dam radę i, e, jeżeli, no nie mogę podchodzić do tego, że muszę, mus, tak, muszę zdać ten egzamin. E, po prostu idę zrobić swoje. Jeżeli zrobię, fajnie, nie, trudno, pójdę drugi raz, nie przejmować się, naprawdę. E, Dużo osób y, idąc na egzamin tak naprawdę zastanawia się, czy egzaminator będzie miły, czy niemiły, czy będzie się czepiał, czy nie. No powiedzmy sobie szczerze, nie powinno Was to tak naprawdę obchodzić. Egzaminator wykonuje swoją pracę, jeden jest gburowaty, tak, inny jest przyjemny i miły. Natomiast y, może on być jaki chce i tak Was nie może oblać y, za coś, czego nie zrobicie. Także prawda jest taka, że jeżeli będziecie się stosowali do wszystkich wytycznych, które są na egzaminie, yy, no to egzaminator nie ma, nie może Was po prostu, nie wiem, zapisać Wam błędu za coś, co nie jest yy, w wytycznych błędem, prawda? Nie może on sobie czegoś wymyślić. Może się czepiać, że to by zrobił inaczej, to by też zrobił inaczej, ale tak naprawdę dopóki nie złamiecie przepisu, no to tak naprawdę on nie może wam pisać błędu. Także yy, róbcie wszystko, co potraficie. Jeżeli egzaminator wam mówi, że popełniliście jakiś błąd, to też się nie przejmujcie za bardzo, no bo w każdym zadaniu egzaminacyjnym możecie przecież mieć po jednym błędzie i tak ten egzamin zdać. Dopiero dwukrotne błędne wykonanie danego zadania będzie wynikiem negatywnym. Oczywiście nie mówimy tutaj o błędach skutkujących od razu przerwaniem egzaminu. Jest ich oczywiście osiemnaście, to zapewne wiecie. E, tak, no bo tutaj nie ma zmiłuj się, przesiadać się i was odwodzi. E, natomiast błędy te w poszczególnych zadaniach egzaminacyjnych, no byle by nie popełnić dwóch w jakimś konkretnym zadaniu, tak? E, czyli jeżeli egzaminator wam powie, że popełniliście jakiś błąd, tak, w zadaniu, no nie mówi wam, że jest wynik negatywny egzaminu jeszcze, no to nie słuchajcie go w ogóle dalej, e, tylko jedziemy dalej. E, przede wszystkim cały czas wybiegamy myślami do przodu, co my mamy dalej robić. To, co zrobiliśmy przed chwilą źle, jeżeli to i tak nie był jeszcze koniec egzaminu, wynik negatywny, no to czym się przejmować? Jadę dalej. Do samego końca skupienie, tak, na zadaniach, które wykonuję do przodu. Możecie mieć w każdym zadaniu, jak mówiłem, po błędzie i tak zdać ten egzamin. Także no, nie stresujcie się, bo dużo osób ma tak niestety, że jak popełni jakiś błąd, to potem się już lawinowo sypie, nie? Ale jak mówię, można popełnić tych błędów, byle nie dwóch w tym samym zadaniu, tak, i, i tak zdać ten egzamin. Także popełniliście błąd, ok, zapominamy. Jadę dalej, myślę o tym, co jest z przodu do zrobienia. Kolejne zadanie. Nie mogę się rozkojarzyć, tak? Nie mogę teraz myśleć o tym, co było przed chwilą. O tym sobie w domu pomyślicie, nie? Sobie w domu pomyślicie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie idźcie za wcześnie do ośrodka egzaminacyjnego. Przecież yy, stojąc tam i czekając na egzamin pół godziny na przykład, yy, będziecie się jeszcze bardziej stresować. Przecież yy, ludzie wychodzą, wchodzą z płaczem, niestety niektórzy. Yy, no, lepiej na to nie patrzeć, myślę, tak? Sami macie myśleć o swoim egzaminie, nie patrzeć, co robią inni, tylko pójść na ten egzamin, nie wiem, z piętnaście dziesięć minut przed godziną, dopiero tak podchodzimy pod ośrodek egzaminacyjny, wchodzimy, czekamy na swoją kolej.
Na spokojnie idziemy tak na plac manewrowy, robimy swoje i tyle. Kiedy pójdziecie za wcześnie, będziecie czekać, stresować się, będziecie zmęczeni już tym stresem i tak dalej. Także no, nie ma sensu na pewno, tak? Też nie idźcie na ostatnią chwilę, żeby przypadkiem nie być za późno. Natomiast, jak mówię, nigdy za wcześnie. Na termin macie na godzinę konkretną, idźcie z dziesięć piętnaście minut wcześniej, bądźcie najwcześniej. Dobra. Myślę, że sobie będziecie radzić, tak, nie przejmujcie się egzaminem. Egzamin nie jest taki trudny tak naprawdę, da się go zdać. Jeżeli jesteście dobrze przygotowani, na tym się skupcie, tak, żeby wiedzieć, co jest na egzaminie, żeby być dobrze przygotowanym do zadań konkretnych, które wykonujecie. Czego Wam instruktor nie powiedział, sami doczytajcie, tak, sami gdzieś tam jeszcze poszukajcie informacji, zgłębiając swoją wiedzę oczywiście. No, będziecie w stanie na pewno samodzielnie oceniać, tak, co jest prawidłowe, co nie jest prawidłowe. Czasami tutaj instruktor mógł Wam nie, czegoś nie wytłumaczyć, o czymś zapomnieć, coś nie, czy coś, że tak powiem, problemy z komunikacją mogły jakieś być, tak, na przykład. Więc też samodzielnie, jeżeli będziecie szukali wiedzy, na pewno będziecie mieli tą wiedzę głębszą, szerszą, będziecie w stanie wszystko samodzielnie ocenić, co jest błędem, co nie jest błędem, także przygotujcie się dobrze, zdajcie za pierwszym razem wszyscy, jak nie to za drugim, też się nic nie stanie. Także powodzenia, trzymajcie się i w komentarzach oczywiście możecie pytać, tak, zadawać pytania na różne tematy pod różnymi filmami. Zawsze staram się udzielać odpowiedzi. Do zobaczenia w następnych częściach. Trzymajcie się.